Zwycięstwem zakończyli pierwszą rundę rozgrywek w drugiej lidze piłki ręcznej seniorzy M K S-u. Po niezwykle wyrównanym i trzymającym w napięciu do ostatnich sekund meczu wielunianie pokonali w hali WOSIR rezerwy Orlenu Wisły Płock dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden. Choć jeszcze na minutę przed końcem przegrywali dwadzieścia do dwudziestu jeden. Zdobyte dwa punkty dały M K S-iakom awans na siódme miejsce w tabeli. Pierwsza wygrana przez M K S dwanaście do dziewięciu połowa nie zapowiadała takich emocji. Wprawdzie gospodarze jedną trzecią bramek zdobyli z rzutów karnych, ale trzy bramki przewagi gospodarzy wydawały się dobrym wykładnikiem umiejętności obu zespołów. Gdy po kolejnym karnym Łukasza Piwnickiego kwadrans przed końcem zrobiło się siedemnaście do trzynastu dla M K S, wynik tym bardziej wydawał się pod kontrolą. Tymczasem właśnie wtedy coś się zacięło w dobrze funkcjonującej maszynerii i rywale bramka za bramką zaczęli odrabiać straty, gdy najpierw wyszli na prowadzenie osiemnaście do dziewiętnastu, a potem powiększyli je na osiemnaście do dwudziestu. Gospodarze stanęli pod ścianą. Gol kontaktowy Michała Bernasia dał jednak nadzieję kibicom, którzy w końcówce zaczęli fantastycznie dopingować. Mimo to sześćdziesiąt sekund przed końcem goście prowadzili dwadzieścia do dwudziestu jeden. Wtedy to stalowymi nerwami popisał się Radosław Majda, który po nieudanych próbach Piwnickiego i Mateusza Młodzieniaka sam zgłosił gotowość wykonania kolejnego karnego i nie zawiódł. Choć do końca pozostawało czterdzieści sekund, gospodarze zagrali o całą pulę, co zresztą znacznie ułatwili im przeciwnicy. Po stracie piłki przez Wisłę i kontrataku Wielunian Michał Bernaś odzyskał dla gospodarzy prowadzenie. Natomiast w ostatnich siedemnastu sekundach nasz zespół był tak zdeterminowany, że goście nie byli w stanie dojść do sytuacji rzutowej i tym samym podopieczni Tomasza Derbisa pokonali rezerwy tegorocznych uczestników Ligi Mistrzów.
Dla mnie to bardzo rażącym było dzisiaj skuteczność, jeżeli się uczula zawodników, jak powinni traktować bramkarza, gdzie rzucać, a troszeczkę robią to w innym kierunku, to później są takie rzeczy. To, to głównie można się tego, powiedzmy, czepiać, nie? Ale za mało bramek zdobyliśmy. Po prostu dwadzieścia dwie, jedna bramka to jest stanowczo za mało na godzinę grania.
Co sezon bardzo zmienia się kadra tych rezerw Wisły, zawsze oparta na juniorach. Czy w tym roku też tak jest, że bardzo się różni od poprzedniego?
No, z-, powiedzmy zdecydowanie, bo to praktycznie dzisiaj na boisko to w większości górował rocznik dziewięćdziesiąty szósty. Dwóch chłopaków mamy dziewięćdziesiątego piątego, raczej dziewięćdziesiątego czwartego i dziewięćdziesiąty piąty też jest kilku, tak, ale w, w głównym zmierze opieramy się na dziewięć sześć, dziewięć pięć na tych rocznikach i grają, no.
To jest tak, że tutaj mają się ci chłopcy ogrywać, zdobywać doświadczenie, żeby zdobywać laury w kategoriach młodzieżowych, junior, młodszy junior, czy teraz też tak jest?
Ja bym tego nie traktował jako ogrywanie się, żeby zdobywać laury. Oni grają po prostu, żeby się nauczyć. My chcemy wychować ich na piłkarzy, żeby znaleźli, jak nie w Płocku, możliwość grania w seniorach, to gdzieś w Polsce, bo bardzo wielu chłopaków gra teraz po, polskich, po różnych po klubach w, no, w całej pierwszej lidze, w Ekstraklasie. Wszędzie mogą znaleźć to. I chcemy ich nauczyć grania i żeby wynieśli z każdego meczu jakieś doświadczenie, które im się przyda. A nie tam. Laury to u nas jest, powiedzmy, ostateczność, taka, którą dążymy. Wiadomo, że każdy chłopak chce, jeżeli powalczyć o, o ćwierćfinały, może o półfinały, jak uda się dalej iść. Dla nas jest najważniejsze, żeby ich wyszkolić. Jak pójdzie chłopak do klubu, to żaden trener nie powie, kto cię wychowywał, jak nie nauczył zwodu albo obrony, jak grać w obronie. Takie rzeczy my zostawiamy na cele, to jest to najważniejsze.
Mecz, w którym rzuciłeś najwięcej bramek, ale mogło być jeszcze więcej, prawda?
No <laughs> mogło być na pewno więcej. Jeden niewykorzystany rzut karny, gdybym go wykorzystał, to pewnie bym rzucał dalej karne. No ale nieważne, ile kto bramek rzuci, ważne, że wygraliśmy dzisiaj mecz, bo końcówka już no, była bardzo nerwowa, Płocczanie wyszli na prowadzenie. Na całe szczęście udało nam się wrócić do gry i, i zwyciężyć, to, zwyciężyć, to jest najważniejsze.
Dwoma bramkami ta Wisła już odpływała od was w końcówce, trener wziął czas. Co on tam wam powiedział w tych, na, na te ostatnie kilkadziesiąt sekund meczu? Czy żeście wypełnili w stu procentach jego założenia?
No po prostu mieliśmy no, nie stracić bramki, tak? Nie stracić bramki i, i, no i sami coś dorzucić, bo przegrywaliśmy wtedy. Chłopaki mówili, że no, mimo że minuta piętnaście sekund do końca, to jeszcze jest, to jest dużo czasu, można obronić, rzucić się na remis i rzucić jeszcze kolejną bramkę zwycięską, no i jak się okazało, no udało się.
Mieliście piłkę, jedną bramką żeście przegrywali, ostatnia minuta. Myśl, myślicie, żeby wyrównać, czy grać o całą pulę?
No, wydaje mi się, że chcieliśmy wygrać i, i nawet się śpieszyliśmy, żeby jak naj, najszybciej tą bramkę rzucić na remis. Później udało się obronić piłkę w obronie, no i kontra Michała Bernasia, no i mamy dwa punkty, no.
Siódme miejsce w pierwszej rundzie to jest to, o czym myśleliście przed, przed rozpoczęciem sezonu?
No, raczej nie, aczkolwiek po trzech porażkach z rzędu w pewnym momencie no, morale strasznie opadły, było no, no, niefajnie w szatni. Na całe szczęście podnieśliśmy się, potem były trzy zwycięstwa, później znowu dwie porażki, no ale na koniec dwie, dwa zwycięstwa. I, no i myślę, że to jest, te dwa ostatnie mecze to jest dobry prognostyk przed następną rundą i te mecze, które minimalnie przegraliśmy no, w pierwszej rundzie, wydaje mi się, że no, weźmiemy rewanż za, za te spotkania.
To będzie druga runda.
Końcówkę niestety, mimo że wywalczyliśmy chyba czterobramkową przewagę, to pod koniec jednak na skutek własnej nieskuteczności i, i po prostu brak błędów w, w obronie tą przewagę straciliśmy.
Jednak udało się zmobilizować jakoś drużynę, drużyna powróciła do gry i, i nas na koniec wygraliśmy po prostu jedną brameczką.
Jesteśmy na półmetku rozgrywek, to czas na takie pierwsze podsumowania. Jak się ma to siódme miejsce i dwanaście punktów po pierwszej rundzie do tego, czego oczekiwałeś przed sezonem?
No cóż, no, nie ukrywam, że przed nami jest mnóstwo pracy. Oczywiście ta praca do tej pory była utrudniona przede wszystkim najpierw przez, najpierw przez kontuzję, później była utrudniona poprzez to, że większość zawodników to studenci i tak naprawdę to spotykamy się z częścią dwa razy w tygodniu, a z częścią nawet tylko raz w tygodniu. Myślę, że ten okres świąteczny, tak jak planujemy, mamy zamiar przepracować, wniesie on coś dobrego do naszej gry.
Półtora miesiąca do wznowienia rozgrywek nam zostało. Czyli rozumiem, taki mikrocykl przygotowawczy planujesz, tak?
No tak, tutaj po, po świętach mam nadzieję, że ten około tygodniowy, półtora tygodniowy okres przepracujemy i, i będą tego efekty już w styczniu.
Obecnie w rozgrywkach drugiej ligi nastąpi półtora miesięczna przerwa, a na parkiety szczypiorniści trzeciej grupy wrócą osiemnastego stycznia. Nasz zespół zagra wtedy ze Szczypiorniakiem w Dąbrowie Białostockiej. Do hali WOSIR wróci dwudziestego piątego stycznia, gdy w drugiej kolejce rewanżów podejmować będzie Mazura Sierpc.